Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Jak zaplanować dzień? Weźmy sobie może na tapet taką osobę bez dzieci, ale bardzo zapracowaną, czyli częsty przypadek na przykład w dużych miastach.
Więc tak, można się trzymać kilku takich podstawowych zasad. Ja osobiście jestem dużą zwolenniczką porannej rutyny i to nie oznacza, że ta poranna rutyna ma być super zaawansowana, niesamowicie produktywna w takim znaczeniu, że dużo trzeba w czasie niej robić. Nie, jestem zwolenniczką porannej rutyny, gdzie skupiamy się na sobie i dajemy sobie chociaż chwilę dla siebie i dla zajęcia się tak naprawdę swoimi potrzebami i tym, co mamy w głowie. Czyli tak, ja często też stosuję metodę 3 nawyków, czyli codziennie chcę zaopiekować 3 obszary, jakimi jest zdrowie fizyczne, zdrowie psychiczne i rozwój umiejętności. I to mogą być naprawdę małe rzeczy, jak nie wiem, wypicie szklanki wody jeszcze przed wyjściem z domu, żeby jakiekolwiek to nawodnienie było, bo tak jak powiedziałaś, w dużych miastach w przypadku bardzo zapracowanych osób często zapominamy o tych absolutnych podstawach, żeby właśnie pić, żeby jeść, żeby zadbać o siebie, chwilę się poruszać, czy nawet szczerze, nie wiem, przeczytać 5 stron książki. To są takie rzeczy, dzięki którym nam się będzie działało troszkę lepiej potem w ciągu dnia. A jak chodzi stricte o planowanie, no to wszystkim dobrze znane priorytety, czyli wybranie jednej najważniejszej rzeczy w ciągu dnia, którą chcemy zrobić, to dla mnie jest taki najważniejszy punkt w planie dnia, żeby wiedzieć, co my chcemy zrobić. A dlaczego? A to dlatego, że jeśli przez rok codziennie wykonamy jedno znaczące zadanie, tylko jedno dla naszych celów, no to po tym roku mamy ponad 360 kroków wykonanych, licząc, że tam któreś dni może się nie uda. A w momencie, kiedy zajmujemy się tylko bieżącymi sprawami, to jesteśmy cały czas zajęci, no ale do żadnego dużego celu się nie przybliżamy. Więc priorytet, na pewno wybranie priorytetu jeszcze przed rozpoczęciem dnia.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.